Witam Państwa bardzo serdecznie. Miło mi jest spotkać się z Państwem tutaj. Nie rozmawiamy dzisiaj tylko i wyłącznie o tym programie prewencyjnym, który był realizowany przez Komendę wspólnie ze szkołą i wieloma podmiotami, ale także o sprawie związanej z zatrzymaniem grupy, która działała na terenie Ostrołęki, na terenie okolic Ostrołęki, ale także na terenie całego województwa. Policjanci z Ostrołęki wspólnie z policjantami z Centralnego Biura Śledczego, którzy przyjechali tutaj pomagać kolegom z Ostrołęki, zatrzymali cztery osoby, które są członkami grupy Bereta, mężczyzny o pseudonimie Beret. My zatrzymaliśmy 42-letniego Andrzeja B., pseudonim Beret, mężczyznę, który kierował tą grupę. Podejrzewamy te osoby o handel narkotykami, o handel bronią, o nielegalne posiadanie i broni, i narkotyków. Policjanci obserwowali tych mężczyzn ostatnio od kilku dni. W ciągu tych kilku dni mężczyźni pojawiali się w różnych miejscach. My wybraliśmy taki moment, który będzie najbardziej dogodny do zatrzymania całej czwórki w różnych miejscach. Zostali zaskoczeni przez policjantów, nie mieli możliwości ucieczki. Przeszukano ich mieszkania, przeszukano ich pomieszczenia, w których mogli coś ukryć i to okazało się strzałem w dziesiątkę. Policjanci zabezpieczyli 1,5 kilograma amfetaminy, zabezpieczyli także pół kilograma marihuany, zabezpieczyli broń maszynową. Jest to działająca broń maszynowa. Wydawałoby się, że jest to stara broń, bo to jest pepesza, ale pepesza, która działała, pepesza widać było, że była zadbaną bronią, mogła być użyta do innych przestępstw. Ona została przekazana do laboratorium kryminalistycznego i laboratorium będzie sprawdzać, czy ta broń była użyta do innego rodzaju przestępstw. Z zabezpieczonych narkotyków, z samej tylko amfetaminy, która została zabezpieczona, z tego 1,5 kg amfetaminy, już można byłoby zrobić nawet około 15 tysięcy działek. Oczywiście to nie jest czysta amfetamina, bo przestępcy mieszają już z różnymi składnikami, ale w ten sposób udało się uniemożliwić dotarcie do szkół, do pubów, do dyskotek ponad 15 tysięcy działek amfetaminy. Grupa Bereta to grupa, która działała kiedyś, ona została już rozbita. Niestety, jak zauważamy i zauważa to również Centralne Biuro Śledcze, ci ludzie bardzo często nie potrafią odnaleźć się w nowej rzeczywistości, kiedy wychodzą z więzień, znowu wracają do swojej przestępczej działalności. Tak było również w tym przypadku, bo przecież Andrzej B. to osoba, która była już notowana przez nas, była notowana za haracze, za podkładanie ładunków, była notowana także za uprowadzenie, odbywała karę pozbawienia wolności. Pozostali członkowie tej grupy także znani są policji. Myślę, że zarzuty zostały już im postawione, trójka z nich już została, przepraszam, część z nich została już aresztowana. Dzisiaj zapadnie decyzja o aresztowaniu Andrzeja B., pseudonim Beret.
Szanowni Państwo, należy dodać, pan inspektor wskazał na posiadanie broni maszynowej sprawnej. Oczywiście mamy informację, że była używana do celów przestępczych, ale ponad 100 sztuk amunicji ostrej wyprodukowanej w zakładach na terenie Polski, jak również materiałów wybuchowych, bardzo groźnych materiałów wybuchowych wyprodukowanych dla potrzeb wojska. Na dzień dzisiejszy powiem tak, że sprawa ma charakter rzeczywiście rozwojowy. Powiązania tych grup są dość szerokie, dlatego Centralne Biuro Śledcze wspiera nas w tych działaniach. Mogę powiedzieć, że to ilość amfetaminy, marihuany, ładunków wybuchowych i amunicji to jest historyczny sukces. Do tej pory nie mieliśmy takiej ilości zabezpieczonej. Myślę, że na uwagę zasługuje rzeczywiście zaangażowanie policjantów Komendy Miejskiej. Proszę mi wierzyć, wiele nocy poświęconych na to, aby i dni na to, aby ten sukces rzeczywiście był zrealizowany. W tej chwili pracujemy nad kolejnymi wątkami tejże sprawy. Myślę, że nawet w skali kraju te ilości są znaczne w kontekście policjantów Komendy Miejskiej. Tak jak pan inspektor zauważył, to 15 tysięcy mniej dzieci, osób, które funkcjonują na dyskotekach, w szkołach, wezmą ten narkotyk, zażyją, popadną w patologię, popadną w uzależnienie. Mówię również o marihuanie. Zabranie broni, amunicji, ładunków wybuchowych z pewnością uniemożliwi użycie tej broni w kontekście kolejnych przestępstw, czasami przeciwko życiu i zdrowiu bardzo poważnych przestępstw.
Andrzej B. został zatrzymany w Ostrołęce, był całkowicie zaskoczony. Bezpośrednio po zatrzymaniu dokonaliśmy przeszukania jednego z garaży, które wynajmował na terenie miasta. W tymże garażu ujawniliśmy i zabezpieczyliśmy do postępowania znaczne ilości narkotyków w postaci amfetaminy, w postaci marihuany, w postaci zapalników do materiałów wybuchowych. Tu nie będę się powielał, ponadto zabezpieczyliśmy broń maszynową typu pepesza, całkowicie rzeczywiście sprawną. Ja tu na chwilę chciałbym jeszcze powrócić. Chcę Państwu powiedzieć, że ten sukces jest to niewątpliwie sukces ostrołęckiej policji, wspieranej w sposób zdecydowany przez funkcjonariuszy Wydziału w Ostrołęce Centralnego Biura Śledczego. To szereg informacji właśnie tegoż wydziału skutkowało zatrzymaniem bardzo groźnego przestępcy Andrzeja B., pseudonim Beret, który przez wiele, wiele lat przewijał się w naszych materiałach, zarówno procesowych, jak również operacyjnych. Wielokrotnie udawało się mu umknąć tej najcięższej kategorii przestępstwa, jaką jest udzielanie narkotyków w celu korzyści majątkowych. Jest to najcięższy zarzut, jaki został postawiony Andrzejowi B. Grozi za niego kara pozbawienia wolności do lat 12.